Pożar szkoły w Biesnej. Na szczęście to tylko scenariusz ćwiczeń zaplanowanych dla strażaków ochotników i realizowany w ramach koncentracji gminnych. Ich scenariusz zakładał wybuch pożaru w szkole, w której pomieszczenie wypełnił gęsty dym. Nic też nie było wiadomo o osobach poszkodowanych. Zadaniem strażaków ochotników było dotarcie do źródła ognia, wykorzystanie aparatów powietrznych w działaniach ratowniczych, przeszukanie pomieszczeń oraz dotarcie do ewentualnych poszkodowanych osób i udzielenie pomocy medycznej zgodnie z obowiązującymi procedurami. Dodatkowo strażacy musieli zbudować kilkusetmetrowe zaopatrzenie wodne do celów gaśniczych z wykorzystaniem znajdującego się w pobliżu szkoły potoku. Całość ćwiczeń oceniał i obserwował zespół inspekcyjny z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej z Gorlic. Starszy kapitan Bohdan Białoń zauważa stały wzrost wyszkolenia, jak i w doposażeniu jednostek OSP gminy Łużna.
Jakbyśmy się zastanowili nad poziomem wyposażenia sprzed lat, to w tej chwili jest diametralna różnica. Trzeba przyznać, że i sprzętowo w każdej jednostce jest samochód pożarniczy. Ci ochotnicy są odpowiednio ubrani. W tej chwili widać, że i poziom wyszkolenia jest na dobrym poziomie.
Tego typu manewry mają służyć doskonaleniu współdziałania służb ratowniczych powiatu gorlickiego podczas likwidacji dużych zagrożeń, jakim niewątpliwie jest pożar szkoły. Czy w Biesnej taki cel został osiągnięty?
Cel został osiągnięty, są to tylko ćwiczenia, ja myślę, że, ale te ćwiczenia to też mają, takie ćwiczenia przeprowadzamy raz do roku na gminie, wszystkich jednostek z terenu gminy, a cel jest taki, żeby jednostki, żeby strażacy zapoznali się ze specyfiką obiektów, na których ćwiczymy, dróg ewakuacyjnych, sposobu czy możliwości zasilania jednostek, wiadomo, przez wodę, gdzie są jakieś stanowiska wodne w danej jednostce, w zależności od sytuacji pogodowych, pory roku. Także wiele, wiele rzeczy na pewno i taka współpraca między jednostkami, między strażakami to jest bardzo ważne, że jak będą się spotykali, rozmawiali ze sobą, na pewno te działania podniosą się w standardzie.